Cześć. Dzisiaj startujemy z azotem. Jest dzisiaj, nie wiem który, ale początek marca. Chwila, rozłożę opryskiwacz. Taka hydraulika niestety. Jest dzisiaj wtorek. Dwa tygodnie temu, coś koło dwóch tygodni temu był tutaj rozsiewany nawóz, kizeryt yy, i sól potasowa. Jak widać, jeszcze się nie rozpuściły, a już minęło dwa tygodnie i była wilgoć, duża wilgoć. To nie wiem, co to będzie z tymi, co teraz są dopiero rzucane, bo będą za dwa tygodnie. Bo pewnie i tacy będą, jak zawsze. Kilka osób widzę już ruszyło, ale przede wszystkim na rzepaki w okolicy. Ja raczej jestem pierwszy, co na zboża już jadę. Dobra, usiądę i może coś będzie słychać. Jedziemy powoli. Już raz tutaj byłem, także muszę ujechać kawałek pola, tam gdzie mi się skończył R S M. R S M trzydzieści dwa.
Tutaj dojechałem. Właśnie szukałem, gdzie to jest. Jest to pszenica, kwalifikat. To jest jakaś odmi-, trzy zmieszane ze sobą oryginalnie. Tam jest to żółte jak zawsze, jak to jęczmień. Tam już by jechałem R S M. Dawka to jest około stu dwudziestu kilo azotu. Nie, co sądzicie, czy to dużo, czy mało na raz, jak robicie? Jak będzie ładny rok, to jeszcze coś dorzucę saletry. A jak będzie sucho, no to wystarczy w zupełności. Jest to po oborniku przede wszystkim co roku. Dobrze, ruszamy, bo wieczór się jeszcze trochę zbliża. To niecały półmetek. Teraz jak już jest opryskiwaczu pięćset pięćdziesiąt litrów, to już trzydziestka czuję. Ruszamy.
Tam jak widzicie, żółty jelonek na rzepaku.